Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj spędzimy z moją siostrą Weroniką 30 dni na świecie One Block. Więc subskrybujcie kanał, <clears throat> subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco i łapkujcie, i więc lecimy z odcinkiem.
Nie Skyblock jak co. Z tym
Dobra widzowie, więc będziemy zaczynać 30 dni One Block. 13 lat?
Co?
13 lat. Ja kurde, zginąłem.
Co?
13 jest tego. <clears throat> Jak to się nazywa? Po domu. Po domu.
Powiedz jeszcze raz, ile?
Po domów! 13 jest. U, jabłuszko.
16?
17 mówię! Nie 17, 13, tak gadam. Na co?
Gdzie rzeczy?
No. I zginąłem. Co ty zrobił?
Ale i tak będzie jeszcze dużo rzeczy.
No we nie zabielej!
A, to chyba... Bo ja biorę. Czekaj.
No we nie zabielej!
Dobra, już idę, czekaj, moment. Nie biorę, nie biorę, dobrze, dobrze.
Kopiemy. 30 dni. To jest pierwszy dzień na świecie One Block. <coughs> Dobra, kopiemy my. Tu sobie. My tu sobie kopiemy.
Ja już mam crafting.
Dobra.
Postawiłam tam, bo tu na razie nie ma miejsca.
Na świecie One Block. 30 dni na świecie One Block. Myślę, że damy radę.
Serio? Dwie. Tak? Świnie chciałam powiedzieć.
Co ty zrobiłaś?
No nic, bo nie miałam gdzie postawić. Ale może to zniszczyć, jak złapiesz. Znaczy jak dasz radę. Dobra, niech będzie tak na razie.
Dobra, tu kopiemy.
Złapię? Dobra, złapałam. Jak śpimy, to wtedy się liczy jako 30 dni. I wtedy jest jeden, a potem jest dwa i tak dalej.
No jak nawet nie śpimy. To jest pierwszy dzień.
Jak śpimy. Wezwali ich niektórzy. Widzowie. Nic.
30 dni tu będziemy spędzać na świecie One Block.
Ile razy to jeszcze powiedz?
Nie wiem.
Masz! Czekaj. Rzucę ci to. Okej? Proszę. Żeby płasko poszło.
No.
Nie, świnka Halinka, nie spadaj!
Nie.
Hej, siema.
Zabiłem krówkę.
Świnka Halinka nie może spać. Marek patrzy ją zabuduj.
No nie. Marek, świnka Weronika spada!
Ale do domówki kotnej.
Wzięłam się to.
To może od wody da. Od wody ja to lepiej. Węka, wykop to.
Nie, na razie nie, bo ja kupię to. Ja kupię to.
Co?
Ksinie.
O.
Pozostawimy ją gdzieś indziej. <laughs> Uciekła na to.
Wykop to. Tu, tu, tu.
Właśnie zapomniałam, że ciągle to będzie. Mogę zrobić jeden kilof.
Zrób kilof.
No nie mogę, bo nie mam drewna.
Ja mam.
No to ty zrób.
To nie kup tego. Węka.
Nie kopię. Nie kopię. Piachu, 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 piachu. Ty widzisz mnie jako Steve, czy jak?
Jako dziewczynę.
A, dobrze. Bardzo dobrze.
2 kilofy zrobiłem.
No, muszę to przerobić.
Melony.
I muszę też przerobić jedzenie.
To. I już robimy tu. Świnia spadła.
No nie. Że krowa spadła. Bo świnia już zepcha.
Tu, tu. Tu, tu, tu. Tu. Tu, tu, tu. Na co mi dać chleb?
No bo się.
Na co?
Bo ja podzieliłam mi i tobie.
Ale mogę spadnąć, to ja odłożyłem.
No to odłóż.
1 kilo wieczór.
O, kilo. Ksinia. Jabłko i kwiatek. I to serio.
No bo ja tu lot buduję.
No miałam. O, proszę.
Codziennie dni musimy spełnić. Ja tu buduję.
One block.
Dobra, tu lot buduję.
Mamy kolejny poziom! Nie luczej! Nic! Mamy kolejny poziom! Odliczanie jest.
To takie jest?
No?
Można to wykopać przecież tak będzie.
30 sekund trzeba czekać. Ta 15. Więc widzowie, musicie.
Prawie byłam spadła, bo nie miałam kucaka.
Prawie drugi dzień już do odrobienia. Prawie drugi dzień. Będzie przez 30 minut taki odcinek pewnie trwał. Mamy kolejny skrzynia. Łuk!
Co?
Chleb! N YouTube 95. Co to 95?
Może jakieś dobre rzeczy będą.
No.
To
Moby tacy będą czy nie? To jest drugi level już.
biedny crafting poszedł tam do tyłu.
Dobra, tu i ta to wykopię. Mamy cobblestona na C. Szybko po co?
A możemy zrobić...
Żelazo, no prawdę!
Cobblestone możemy zrobić? Nie, cobblestoniarkę czy nie?
Nie mamy lawy.
A, ja myślałam, że lawa będzie.
Ale głupi tutaj to. Nawet nie ma kobla. O, na C mamy. I drewnienko. No kolejne żelazo, a my nie mamy czym robić. Czym wykopać to żelazo. Prawie drugi dzień już.
No, jak się zrobi dzień.
Na świecie one block. Może wyłącz dead, może wyłącz dead.
Nie musimy tylko...
Dead nam zakłóca. No.
Zakłóca.
Zakłóca. Tak.
<laughs> Idealnie powiedziałeś. Jest teraz. Zakłóca.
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 O, będę mógł już sobie zrobić ten kilo.
Kurczę, zrobiłam burzę.
Tylko mnie nie zepchnij.
Dobra, ja tu jestem.
Dobra, tu. Tak będę mógł wydobywać żelazo.
Serio?
Nowa, idź stąd. Diament!
Diament był. No kur...
Weź sobie to, weź, wiesz.
My kopiemy razem.
No dobra. Dobra, to sobie wykopię. Drewno. To, żelazo. To, to.
Marek, możemy zrobić to.
To.
Syparalkę?
Mie.
Syparalkę?
A co przypadkę?
No, bo ja zapomniałem.
Piec?
No.
Nie. Czy nie, damy radę. No bo ja tu robię. Nie bij ich.
Zginęliśmy.
A ja miałam laga. Spadłem z dwoma żelazami, ale nic, nic.
Nic.
No z dwoma tylko.
Ale to było potrzebne.
Matko, jak mnie nie zniszczyło. No, miałeś rację, będą creeperki.
I trzeba półpłytki zrobić.
No to zrób tam.
Wiesz po co?
Wiem.
Dzięki temu nie będą tak wybuchać.
No mam gdzie zrobić? To mam.
<clears throat> Mam. Kulnie tak. I krowy. I nie mamy zwierzęta.
Ale tu zrobię trochę powiększę i będę musiała tam skrzynię dać, bo to jest nienormalne, no.
No.
Tu się teraz odrawala.
Tak.
To już jest drugi. Matko, jeszcze postawiłam.
Gdzie mamy jeszcze drewno? Tu. Tu mamy. Widzowie, tu mamy drewienko. Tu sobie wykopię. <clears throat> Powiem. Tam. Tylko uważaj, tu jest dziura. I wodę nie stlać, jak będzie przenosiła.
No bo wodę miałam jeszcze. Mam.
Dobra, ja odłożę tą wodę tu. Powrotem.
Nie jest na skrzynce, pamiętaj.
Wiem. No bo buduj nic dalej.
Jak leciało to.
A ja to nie mam tego.
Czego?
Tego, jak to się nazywa.
Marek!
Jak to się nazywa? Nie wiem. Węgiel. Okneka. Łódź cały. To ulala. <clears throat> Wąt stąd. Wypadł. Hełmik. Powiększ wyspę trochę deskami.
No zaraz.
I tu będzie... Zombie, spadaj. Stąd.
Spadł?
No.
Dobra. Patrz, idealnie.
Diament. Ej, to mamy diamenta przed sobie. Nie, będziemy tego diamenta. Podziękuj sobie.
Dobra, ale i tak będą wiele. To nie moja wina, że ja to nie wiedziałam, że to była dziura i spadłam.
Wąt stąd. Ciebie nie zapraszaliśmy na imprezę.
Masz jakiś ten?
Co?
Na przykład, jak to się nazywa? To, co się przypala węgiel?
No.
Albo coś tam? To daj mi, porozświetlam to, okej?
Okay? O, pająk cię bije.
<laughs> Ty, ja pierdykam. Nie chcemy, żeby władz w naszej składzie.
I mamy kolejny wungiel. Kolejny to. A tak, gdzie? O, kolejny hełm.
Otóż to lepiej rzeczy. Bo jeszcze nam kripto tutaj przyjdzie. Mówiłam! Uuu, jak mało wysadził. Ty serio to działa? Kolejne mało.
Zalep to lepiej.
Się boję.
O, kcyna! Uuu, lawa!
Robimy to!
Ej, co to?
Robimy to!
Czekaj, czekaj.
To jest piecyk, to nie jest do jedzenia.
Co do... To jest niemożliwe, że tak chwilę od razu już mamy.
Dobra, daj rzeczy do skrzyni.
Dobra, czekaj. 13 minut. Dwa. Już mamy tak. Dobra, do której?
Do tej takiej...
Dobra, tu damy lawę. Hełm to...
O.
Żelazo. Nie, żelazo to moje.
Ale nieważne.
Będę przypalał.
O.
To, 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 to. Nie, to sobie będę. To, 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 to. To. Jeszcze to. To, to. I to, i to. To dawaj. To. To. Nie, to też.
Matko!
To moje. To je daj. Dobra. O, już drugi dzień!
Mamy drugi dzień.
Dzień.
Musimy liczyć to zawsze.
Drugi dzień. To co trzymam odcinek. Widzowie, kopiemy tu. Już jest trzeci dzień. Nie, czwarty już. Trzeci? Nie wiem.
Drugi!
Nie, drugi już był.
Trzeci, tak, trzeci teraz.
U, kolejna lawa i totem!
Serio?
No.
Uuu, lala. Ja to odłożę wszystko.
Marek, ja sobie robię kilo żelaza.
Co? Dobra. To ja odkładam.
Są nowe zaby. O, kolejna skrzynia. A w skrzyni kolejny diament.
Co tam? To wetto.
Ile tych zab tu jest, matko?
Nie wiem. Wetto! To jest w skrzyni. Ja tego nie chcę.
Nie mam.
A to trzeba nic, to tak. Dalej kopiemy.
Mamy już 4 diamenty.
No. O, kolejny level będzie.
Tak szybko ciągle te levele są?
Nie wiem, ładnie. No.
Zrobisz co to jest.
No oczywiście, że tak.
Już mamy 6 diamentów.
Zabity żaby. To jest nowy skyblock. Nie widzieliście takiego skyblocka.
Mogę teraz zakopać?
No będziemy iść trochę do tyłu. Wcale. I trochę i będziemy razem bedrock tu jest.
Odsuń się tam na ten.
Skacz sobie po bedrocku.
Biję ciebie niestety. Żartuję. Nie, żartuję. Nie, nie, nie.
Po więcej tu wyspę dam tobie budulę.
Nie, bo ja chcę kopać, bo ty ciągle kopiesz.
Dobra widzowie, nie trzeci dzień.
Weź coś tam rób. Marek, i co zrób? Ja sam rozwalę.
Może będzie nie 30, tylko nie, tylko 15.
20.
A w kolejnym odcinku będzie już 25. Co to za level? A czy nie jedny? Ja wyłączę dead. Villager! Siema.
Niskie.
Villager.
Chodź, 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 chodź. Walnij koło łapką tak trochę.
Nie chcę bić. A ty buduj mu domek.
Muszę zobaczyć, co on ma.
Uuu, ognisko! Ognisko jest.
Dlaczego on to zbudować? Nie ma.
Nie tam jakie ognisko. Zapalimy. Ogień będzie.
Z tego mogę zbudować.
Mamy trochę. Tu wyczepkę.
Ja buduję, jakie mamy bloki, to z tych, okej?
Dobra.
Z tych bloków tylko.
<clears throat> Ja też rozbuduję. Takie, jakie mamy. A dirt będzie też potrzebny. Wiesz po co? Bo będziemy robili farmę drzew.
A bo nam zawsze drewna brakuje, to tak, to tak.
No.
Mhm.
U. Pyk. Dobra. Kolejne tunice. Jak chcę śnieg, to sobie zrobię łopatę.
Ej!
Co?
Ten blok potem się ślizga.
Co? Jaki?
Przylepiłam się do niego i jak się odczepiłam, no to spadłam.
Nie, jaki blok?
No ten właśnie, co ty jesteś obok niego.
Ten?
Tak. Nie mam tych. No.
Mamy jeszcze trochę tu.
Głupi blok.
Rzeczy, no bo ja sobie zrobię łopatę.
To był i tak głupi blok.
Zrobiłem sobie zieloną łopatę.
Teraz nie mam kilofa. Z niego.
Ale ja mam kilo dużo. Wełna! Będziemy mieć łóżka.
Ile?
Tak.
<gasps> Dawaj mi wełnę!
Tak. Tylko nie mamy drewna.
Dobra, bo villagera jeszcze była patrzyła.
A co ten villager tak tu stoi?
Nie wiem, co.
Niedźwiedź ma.
Pychamy go? Nie, to będzie...
Żeby chyba będziemy robili.
To będzie Andrzej. Andrzej to będzie.
O, czekaj, ja mam!
Ups.
Na co ty to wykopała?
To będzie Andrzej, okej?
No.
Ja będę robić te bloki, okej?
Tylko gdzieś go daj, nie chcę przez przypadek go uderzyć i mnie zaatakuje.
Andrzej poszedł.
Gdzie?
Za mną chodził. Andrzej wącha skrzynię. Dziwnie potem się chodzi. Ja.
Ej! To nie jest. O, kolejne ognisko. Kolejne ognisko.
To oddaj, daj do tego, bo jeszcze nam niedźwiedź się podpali.
No.
A chyba ja tak głupi nie jest, że się podpali, to nie?
Nie podpali.
No, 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 no.
Szkieleton. A już nie żyje. Kolejny niedźwiedź.
Albo jemu Igio.
Kolejny niedźwiedź.
O, to będzie niedźwiadka.
No dziewczyna.
Patrz, co ja mam. Blok.
Kolejny villager. I jeszcze alchemik.
I alchemik.
Alchemik.
Alchemik. Ja nie umiem tego powiedzieć. O, ten, to ja widziałam go. To jest król pan. Ile ich tu jest? Trzech niedźwiadów. Ej!
Noła.
Czemu oni nie ruszają się te villagery?
Nie wiem. Jakoś damy radę.
Niedźwiedź, pani niedźwiadka chce się zabić.
Lic. Zabij go. Bij go. Ja nie chcę lica tu.
Liców, liców. No, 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 no.
Nie.
On się do mnie przytula. O!
Koza. Bijemy kozę?
Tak. Który dzisiaj jest dzień?
Będzie ta czwarty. Nie, piąty. Piąty, piąty.
Czwarty!
Żartuję, piąty. Kolejna koza.
Czwarty!
Czwarty?
Tak. Daj mi wszystkie, jakie śnieżki masz.
Zalac. Ja sobie tu zbieram. Nała koza.
Czego ten niedźwiedź ciągle za mną chodzi?
Co villagera zepchnąłem. I chcę.
Nic się nie stało i tak to jest dużo wiele zrobione.
No.
Czekaj, nie kop. Ja ich popchnę. Ej, chodzą, dobra, chodzą. Trzeba im patrzeć i będą chodzić. O! Patrz, widzowie. O! Wyraz rogów niedźwiadka. O!
Dobra, tylko nie spadnij. Pijany.
To jest piona.
Villager. Bo bym wypił piwka.
Dobra, daj mi to.
Czekaj.
<laughs> Piwka. No nie, gdzie tu? Co ty robisz? <gasps>
Będziemy mieć dodać śnieg.
Ja cię, jaki mądry chłopak!
Będziemy mieć śnieg. Co ty chcesz?
Ale nie za dużo tych.
Ale ja tylko palę.
Mogę jednego niedźwiedzia zepchnąć.
Nie!
A jednego tylko.
Ani jednego.
Bo jak jest za dużo, ja nie wiem. Ktoś...
Bo nie...
Andrzej, kto jest jakiś tam.
Ja chcę niedźwiedzią. Piecek! Bierz go, wilk! Bierz!
Też spadnął. O, magiczna skrzynia!
A magicznej skrzyni?
Nie wiem ładnie.
Co?
Jedz jako jakieś, zespawnuj szkieleta. Mam 24 kości! To ja to odłożę. To wełnę jeszcze odłożę. Węgadlowe łóżka nam.
Czekaj, niszczę tutaj śnieżki.
To. Nie, dirt się przyda. To. To, to, to. To, jedz to. Nie, to się przyda, to. Co ty robisz?
Tu 16 tylko, nie ma tu staków.
To są waniec taki, 16.
No, no.
Zaraz będzie kolejny level. Kolejna skrzynia. Znowu zrobię bałwany.
Nie rób już!
Dobra, jak będą potrzebne.
Bo ich jest tu już bardzo dużo.
Dobra, jak będą potrzebne, dobra? I to widzowie, więc...
Niedźwiedź! Chyba coś od siebie.
Co?
Niedźwiedzia. Pani niedźwiedź... Pan niedźwiedź nie żyje. Bo niedźwiadka nie żyje.
<laughs> Jeden smutny. Ale tu jest dużo terenu. Widzowie, może na tym zakończymy odcinek, dobra?
Tak.
Bo już długi jest, więc dziękuję za oglądanie. Myślę, że wam się spodobało. Jak tak, to zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. To jest czwarty dzień, czwarty, <clears throat> więc pa pa.
A jak go uderzę?